Jakiś czas temu odezwała się do mnie platforma BeenTo z prośbą o przetestowanie jej aplikacji dla fotografów. I muszę przyznać, że na początku byłem trochę sceptyczny, bo widziałem już trochę aplikacji dla fotografów i jakoś do tej pory żadna mnie nie urzekła. Ale postanowiłem dać jej szansę i muszę Wam powiedzieć, że ta aplikacja wyróżnia się bardzo pozytywnie na tle pozostałych. Dlaczego? Już Wam opowiadam. Dla jasności, aplikacja jest bezpłatna. Występuje wyłącznie w wersji na urządzenia mobilne, tak na Androida, jak i na system iOS. A przeznaczona jest przede wszystkim dla fotografów, pasjonatów i entuzjastów. Zacznijmy jednak od początku i zobaczmy, jak wygląda profil użytkownika w tej aplikacji, który znajdziemy w sekcji Me. Me, czyli ja. I tutaj na wstępie powiem, chociaż aplikacja jest w języku angielskim, to jednak ma wbudowaną funkcję tłumaczenia i wszystkie opisy, które zamieszczamy pod naszymi zdjęciami, możemy pisać w naszym języku i zostaną przetłumaczone chyba na każdy inny język. I podobnie, gdy my przeglądamy zdjęcia innych fotografów i opis pod nimi jest w jakimś obcym języku, to jednym kliknięciem możemy przetłumaczyć na nasz polski język. A więc jest to świetne ułatwienie i znakomita funkcja. Sam profil użytkownika jest charakterystyczny dla aplikacji społecznościowych i znajdują się na nim po prostu wszystkie podstawowe i typowe informacje dla tego rodzaju profili w aplikacjach społecznościowych. Natomiast generalnie profil jest podzielony na 6 sekcji podstawowych i 2 dodatkowe. Zacznijmy od pierwszej, czyli Posts. Post, czyli nasze posty, czyli w tym wypadku zdjęcia albo wideo, ponieważ możemy umieszczać zarówno zdjęcia, jak i materiały wideo właśnie. I gdy klikniemy sobie w tą sekcję, to zobaczymy, że zdjęcia co prawda wyświetlają się w formie kwadratowych miniaturek, ale dobra informacja jest taka, że aplikacja akceptuje chyba wszystkie możliwe formaty i proporcje zdjęć. I gdy klikniemy sobie w dane zdjęcie, to ono nam się wyświetla już w pełnym rozmiarze i we właściwych proporcjach. Zdjęcia możemy sobie w momencie ładowania przykadrować, jeżeli chcemy, ale nie musimy. Natomiast jeżeli się przyjrzymy bliżej zdjęciu, to się okazuje, że są tam dwie dodatkowe funkcjonalności. Popatrzmy na opis tuż powyżej zdjęcia. To jest geolokalizacja. Gdy klikniemy sobie w ten opis, w ten adres, to otwiera nam się on na mapach Google. Tak, BeenTo jest zintegrowana z mapami Google. Ale ta geolokalizacja na zdjęciu jest dostępna oczywiście tylko wtedy, gdy my, umieszczając zdjęcie w serwisie, umieścimy tam również geolokalizację. Sama z powietrza się nie bierze.
Ale dzięki tej funkcji, gdy przeglądamy sobie zdjęcia innych fotografów, to możemy dokładnie sprawdzić na mapie, gdzie to miejsce zostało zrobione. Jest to fajna funkcja, która może się przydać na przykład wtedy, kiedy stwierdzimy, że chcielibyśmy odwiedzić to piękne miejsce na zdjęciu. I od razu widzimy, gdzie ono jest. A więc przydatne, gdybyśmy chcieli planować sobie wycieczki. Ale zwróćmy też uwagę na drugą funkcjonalność. W prawym górnym rogu zdjęcia jest taki odnośnik Tips. Gdy w niego klikniemy, to otwierają nam się informacje o zdjęciu. Informacje dotyczące tego, jakim aparatem i jakim obiektywem owo zdjęcie zostało zrobione, a także wszystkie parametry ekspozycji. Jest też pole na dodatkowe informacje, które fotograf może zamieścić, jeżeli uzna za stosowne odnośnie danego zdjęcia. Mogą to być na przykład jakieś dodatkowe rady mówiące o tym, jak dane zdjęcie należy zrobić, czy jak zostało zrobione, bądź jakakolwiek inna informacja, którą fotograf zechce umieścić. Bardzo fajna funkcja. Ale by zrozumieć kolejne sekcje w profilu użytkownika, na chwilę przejdźmy do przeglądania zdjęć innych użytkowników, innych fotografów. Klikamy w tym celu w zakładkę Home. Już możemy sobie przeglądać zdjęcia fotografów z całego świata. Jeżeli klikniemy na któreś, to otworzy się nam ono w pełnym rozmiarze i ze wszystkimi informacjami dotyczącymi geolokalizacji, sprzętu, którym zostało dane zdjęcie zrobione i tak dalej, tak jak widzieliśmy to przed chwilą. Zobaczymy również, że każde zdjęcie można polubić, zapisać, skomentować albo podzielić się z nim i umieścić albo na naszym profilu, albo wysłać do innego użytkownika na BeenTo, albo zamieścić je na naszych social mediach, jakichś innych, z których korzystamy. Ale teraz wróćmy na nasze konto, na nasz profil i zajrzyjmy do kolejnych sekcji. My Saves, czyli zapisane zdjęcia. Jeżeli przeglądając zdjęcia innych fotografów stwierdziliśmy, że któreś jest tak świetne, że chcielibyśmy do niego jeszcze wrócić, żeby je przeanalizować, żeby pomyśleć, jak świetnie zostało zrobione, no to właśnie te zapisane zdjęcia będą nam się pojawiały, czy będziemy mieli do nich dostęp właśnie w tej sekcji. Wchodząc sobie w My Saves, mamy bezpośredni, natychmiastowy dostęp do wszystkich tych zdjęć, do których chcemy mieć błyskawiczny i szybki dostęp. Bardzo fajne rozwiązanie, nie musimy ich szukać, nie musimy sobie przypominać, gdzie to było to świetne zdjęcie. Wystarczy, że zapiszemy i mamy je zawsze dostępne w zakładce My Saves. Location Library to po prostu spis lokalizacji zapisanych zdjęć. Może to być przydatne przy planowaniu wycieczek. I wreszcie jedna z ciekawszych sekcji, czyli My Gear, czyli mój sprzęt. Jeżeli tylko chcemy, to możemy sobie, korzystając z bogatej bazy BeenTo, wskazać, jakiego sprzętu używamy do fotografowania. Możemy wybrać konkretny model aparatu albo kilku, możemy wybrać też konkretne modele obiektywów. I ciekawą funkcją i bardzo fajną jest to, że gdy klikniemy sobie na przykład w dany aparat, w daną ikonkę aparatu, to wyświetlają nam się zdjęcia zrobione właśnie tym aparatem, umieszczone przez fotografów korzystających z platformy BeenTo. Bardzo fajne rozwiązanie, prawda? Gdy klikniemy w jakiś obiektyw, to samo wyświetlą nam się zdjęcia zrobione tym obiektywem. Uważam, że jest to bardzo fajne, ponieważ dzięki temu zyskujemy pewien punkt odniesienia, który może być dla nas istotny w naszej fotograficznej podróży, a polega on na tym, że widzimy, jakie zdjęcia robią fotografowie na całym świecie przy użyciu tego samego sprzętu, który i my mamy. Ale oprócz tego sprzętu, który już mamy, możemy też umieścić sobie listę takiego sprzętu, który dopiero chcemy mieć. I do tego służy Wish List. I ma dokładnie taką samą funkcjonalność, to znaczy gdy klikniemy w dany sprzęt, aparat czy obiektyw, to wyświetlają nam się zdjęcia zrobione tym aparatem czy obiektywem. Kolejna sekcja to My Footprints. Tutaj na mapach Google wyświetlają nam się te lokalizacje, które dodaliśmy do naszych zdjęć. A więc jest to taka mapa tych miejsc, w których robiliśmy zdjęcia i zdecydowaliśmy się umieścić geolokalizację. No i możemy sobie zobaczyć, gdzie podróżowaliśmy, gdzie byliśmy. I może zainspiruje nas to do jeszcze jakichś innych, ciekawszych podróży i do robienia innych, ciekawych zdjęć. I wreszcie ostatnia z tych podstawowych sekcji, czyli Activities. I tutaj, jeżeli braliśmy udział w jakimś konkursie organizowanym przez BeenTo, bo BeenTo organizuje konkursy fotograficzne, no to widzimy historię właśnie tego naszego udziału w konkursach. I jeżeli przypadkiem wygraliśmy jakąś nagrodę, bo można wygrywać nagrody, to też będzie to zaznaczone w tej historii. No i właśnie, w BeenTo można wygrywać nagrody. I można to robić, powiedzmy, na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest wziąć udział w konkursach. No jeżeli zostaniemy wybrani czy wylosowani w zależności od charakteru tego konkursu, no to możemy dostać nagrodę. Jakie to są nagrody, to o tym za chwilę. Ale istnieje jeszcze druga możliwość zdobywania nagród w aplikacji BeenTo. Wejdźmy sobie do Reward Hub. Otóż w BeenTo zdobywamy punkty. Za co? A na przykład za aktywność. Gdy umieszczamy post, zdobywamy punkty. Gdy umieścimy jakieś określone informacje w tym poście, na przykład właśnie geolokalizację, dodamy tagi i parę jeszcze innych rzeczy, zdobywamy dodatkowe punkty. Gdy przeglądamy zdjęcia i przejrzymy na przykład minimum 5 zdjęć danego dnia, to również zdobywamy punkty. Gdy polajkujemy jedno zdjęcie dziennie, to również mamy punkty. Gdy zapiszemy zdjęcie, to również mamy punkty. Gdy zdecydujemy się zaprosić do aplikacji jakiegoś naszego znajomego fotografa, używając tak zwanego kodu zaproszeniowego, również zyskujemy punkty. I gdy tych punktów uzbiera się odpowiednia ilość, to wówczas możemy je właśnie wymienić na konkretne nagrody. Jakie to są nagrody? Fajne. Na przykład zestawy do czyszczenia matryc, zestawy do czyszczenia obiektywów, statywy mniejsze i większe, Filtry różnego rodzaju, torby i plecaki, mniejsze i większe. A więc BeenTo daje nam możliwość osiągania realnych, fizycznych, materialnych korzyści za to, że aktywnie i regularnie korzystamy z tej aplikacji. I oczywiście z całą pewnością ma to na celu spowodowanie, żeby ta aplikacja nie stała się aplikacją martwą. Ale myślę, że jest to całkiem dobra motywacja, prawda? Jeżeli możemy mieć wymierne korzyści w postaci jakichś akcesoriów fotograficznych i to często wcale nie tanich i to dobrej jakości, dlaczego to sobie już sami sprawdźcie, to myślę, że naprawdę warto z tego korzystać. I dlaczego mielibyśmy tego nie zrobić, jeżeli chcą nam coś dać? Warto to wziąć. A do wymiany punktów na nagrody służy ostatnia sekcja Redeem Prizes Now. To właśnie tutaj dokonujemy wszystkich czynności niezbędnych do wymiany punktów na wybrane przez nas nagrody. Ale przejdźmy do jeszcze jednej fantastycznej funkcjonalności w aplikacji BeenTo. W tym celu wejdźmy sobie w zakładkę Explore. Gdy sobie w nią klikniemy, to pojawia nam się mapa Google, która pokazuje nam obszar o promieniu 100 km wokół nas, wokół naszej fizycznej lokalizacji, sczytywanej oczywiście z pozycji naszego telefonu. Zakres tego promienia można zmieniać, może być większy niż 100 km, ale w tym promieniu pokazują nam się jednocześnie wszystkie zdjęcia dodane przez użytkowników tej aplikacji właśnie w tym obszarze. I gdy sobie powiększymy mapę, to możemy sobie kliknąć w dowolny z nich, ono nam się otworzy, ale będziemy widzieć też inne zdjęcia, które zostały dodane w tej samej lokalizacji przez innych fotografów, jeżeli akurat będą dodane. A więc dzięki tej funkcji możemy poznawać nie tylko ciekawe miejsca w dowolnym miejscu na świecie, bo używając wyszukiwarki możemy wpisać dowolną lokalizację, ale możemy też poznawać fotografów, którzy zrobili te zdjęcia, bo oczywiście możemy wzajemnie siebie obserwować, swoje konta, możemy wymieniać ze sobą informacje, możemy sprawdzać, jakim sprzętem dane zdjęcia zostały zrobione. A więc jest to bardzo fajne narzędzie, dzięki któremu możemy poznawać i świat w ogóle, i świat fotograficzny. Na podstawie zdjęć tysięcy, może dziesiątek tysięcy fotografów z całego świata, właściwie w dowolnym zakątku świata. O czym jeszcze warto wspomnieć? Jak dodawać zdjęcia bądź wideo? Bardzo prosto. Wystarczy, że klikniemy w ten znaczek plus na dole ekranu po środku i otwiera nam się galeria z dostępnymi zdjęciami czy materiałami wideo na naszym telefonie i możemy sobie wybrać albo jedno zdjęcie, albo kilka i wtedy w ramach jednego posta może nam się podobnie jak na Instagramie zapisać kilka zdjęć No i oczywiście dodajemy też wszystkie niezbędne informacje, o których mówiłem wcześniej, ale warto też wspomnieć o wyszukiwarce, która jest bardzo fajna w tej aplikacji. I dzięki niej możemy sobie szukać po prostu konkretnych rodzajów zdjęć czy kategorii zdjęć. Jeżeli interesowałyby nas na przykład zdjęcia nocne, no to wpisujemy sobie zdjęcia nocne czy odpowiednie tagi z tym związane i znajdujemy te zdjęcia. Szukamy portretów, no to piszemy portrety i znajdujemy portrety i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajne rozwiązanie. I mogę jeszcze dodać jako ciekawostkę, że przeglądając mapy właśnie w tej zakładce Explore, zauważyłem, że aplikacja jest wyjątkowo popularna w Hiszpanii, we Francji, w Niemczech, w Indonezji, natomiast w Polsce chyba dopiero wchodzi i dopiero zaczyna zdobywać popularność. Można już znaleźć trochę zdjęć, ale wcale, wcale nie ma ich dużo, a na wybrzeżu w większości są to zdjęcia zrobione przez niemieckich turystów. Co to nam mówi i jak w moim przekonaniu możemy jeszcze dodatkowo skorzystać z tej aplikacji? Na świecie istnieje bardzo duża grupa fotografów, turystów, którzy uwielbiają jeździć po świecie i fotografować te miejsca, które zwiedzają. Turysta, jeżeli gdzieś jedzie, to zostawia tam pieniądze, bo zazwyczaj musi gdzieś spać, musi gdzieś zatankować albo kupić bilet na pociąg bądź inną komunikację, musi coś zjeść i pewnie będzie chciał wydać jeszcze pieniądze na wiele różnych atrakcji. A więc mając to na względzie, możemy tych turystów, fotografów zachęcić do tego, żeby odwiedzali również naszą okolicę, czy szerzej nasz kraj. Jak? Poprzez umieszczanie zdjęć ze świetnych lokalizacji w naszej okolicy, bliższej bądź dalszej. Bo tak jak my możemy się zainteresować danym pięknym miejscem gdzieś na świecie, tak samo jakiś fotograf ze świata może się zainteresować jakimś pięknym miejscem w naszej okolicy i zdecydować się je odwiedzić, przyjechać tutaj. A pamiętajmy, że turystyka w niektórych krajach stanowi podstawową gałąź gospodarki. A więc dodatkowo zachęcając ludzi z całego świata do przyjazdu do Polski, która jest krajem bardzo pięknym i moim zdaniem jeszcze bardzo nieodkrytym dla ludzi na świecie, no możemy spowodować dodatkowe korzyści i dla rozwoju naszego pięknego kraju, ale pośrednio też dla nas samych. Dodatkowo być może możemy nawiązać świetne znajomości fotograficzne, a kto wie, może nawet i przyjaźnie. Podsumowując i kończąc, mi się ta aplikacja naprawdę spodobała i używam jej na co dzień. Daje mi ona dużo radochy i frajdy. Zachęcam Was do sprawdzenia tej aplikacji. Jeżeli zdecydowalibyście się ją zainstalować, a jest dostępna w oficjalnym sklepie Google Play i w oficjalnym sklepie tym na iOS, to instalując nie zapomnijcie wpisać mojego kodu zaproszeniowego. Dzięki temu ja dostanę trochę punktów, które potem będę mógł wymienić na jakieś fajne nagrody, a Wy będziecie mogli potem zrobić to samo. Zachęcam Was do sprawdzenia tej aplikacji. W moim przekonaniu jest to albo najlepsza aplikacja dla fotografów dostępna w ogóle w tej chwili spośród wszystkich, albo przynajmniej najlepsza spośród tych, na które ja natrafiłem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów i do zobaczenia. Cześć!